Ze zbioru 24 kolejnych liczb naturalnych od 1 do 24 losujemy jedną liczbę. Niech A oznacza zdarzenie, że wylosowana liczba będzie dzielnikiem liczby 24. Wtedy prawdopodobieństwo zdarzenia A jest równe. Ze zbioru 24 kolejnych liczb od 1 do 24, czyli mój zbiór wygląda tak: 1, 2, 3, aż do 24, losuję jedną liczbę. OK, jeden raz losuję. Zatem to jest mój zbiór zdarzeń elementarnych. Moc zbioru zdarzeń elementarnych to 24 elementy. I teraz zapiszę sobie zdarzenie A, które oznacza, że wylosowana liczba będzie dzielnikiem liczby 24. Jakież to są dzielniki liczby 24? Na pewno 24 dzieli się przez 1. Skoro dzieli się przez 1, to i dzieli się przez 24. To będzie największy dzielnik. Na pewno 24 dzieli się przez 2. Skoro przez 2, to i przez 12. 24 dzieli się też przez 3. 3 razy 8 to 24, więc ósemka też jest dzielnikiem. Idziemy dalej. 24 dzieli się przez 4. 6 razy 4 to 24. I właściwie uzupełniłem sobie wszystkie dzielniki liczby 24. Zapiszmy moc zdarzenia A. Przeliczmy 2, 4, 6, 8 wyników. Zapisujemy. Nie pozostaje nic innego, jak wyliczyć prawdopodobieństwo tego zdarzenia. Moc A to 8, moc omega 24. Ósemkę i 24 skrócimy przez 8, 1/3. Odpowiedź B. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.